Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj omówimy sobie zadania z funkcji liniowej z parametrem. Jeżeli oczywiście nie subskrybujesz jeszcze kanału, to jest to idealny moment, aby kliknąć właśnie subskrypcję. Zachęcam też do obserwowania mnie na innych social mediach. Notatki do tego filmu, a tak naprawdę zadania w formie PDF do tego filmu można zdobyć przez Instagram. W jaki sposób, to oczywiście tam się wszystkiego dowiecie, więc tam Was odsyłam. No a dzisiaj będziemy tylko i wyłącznie te zadania rozwiązywać. Jeśli jeszcze nie widzieliście webinaru z funkcji liniowej, to też w pierwszej kolejności zachęcam, żeby właśnie ten webinar zobaczyć, spróbować zrobić te zadania samodzielnie, a dopiero później przejść właśnie do oglądania tego filmu. No dobrze, 3-minutowe albo nawet nie minutowe przypomnienie. Funkcja liniowa jest to funkcja postaci f od x równa się ax plus b. Tutaj sobie zrobimy bardzo króciutką notateczkę. Ax plus b, a jest to współczynnik kierunkowy. On mówi nam o monotoniczności funkcji. Jeżeli a jest większe od zera, to funkcja jest rosnąca. Jeżeli a jest równe 0, to funkcja jest stała. Jeżeli a jest mniejsze od zera, to funkcja jest malejąca. B, czyli wyraz wolny, tak naprawdę pomaga nam ustalić punkt przecięcia z osią OY. Czyli OY to jest 0b, a A to jest monotoniczność, współczynnik kierunkowy. Więcej i szerzej mówiłam na innych filmach na kanale, postaram się podlinkować. No dobrze, ile miejsc zerowych może mieć funkcja liniowa? To też jest taki temat dość, bym powiedziała, kontrowersyjny. I drugie takie bardzo kontrowersyjne pytanie to jest, czy funkcja liniowa ma wartość największą lub najmniejszą? No właśnie, na te pytania sobie od razu odpowiedzmy. Funkcja liniowa, jeżeli a jest różne od zera, ma tylko jedno miejsce zerowe. Jedno miejsce zerowe. I tak naprawdę możemy go policzyć, przyrównując wzór funkcji do zera właśnie. I tu będzie minus b przez a. To sobie będziemy liczyć zaraz. Ale jeśli a jest równe 0 i, może tak sobie zapiszmy słownie, i b jest równe 0, to wtedy mamy nieskończenie wiele miejsc zerowych. Dlaczego? Dlatego, że wtedy mamy tak naprawdę funkcję f od x równa się 0. Jest to funkcja stała, ona jest cały czas równa 0, czyli cały czas będzie na osi o x-ów. Gdybyśmy sobie ją chcieli narysować na przykład na czerwono, to to była po prostu taka funkcja, więc ona nieskończenie wiele razy będzie się nam przecinać z tą naszą osią o x. No dobrze, a co w momencie, w którym będziemy mieć a równe 0 I b różne od zera. Wtedy nie mamy żadnych miejsc zerowych. Wtedy jest brak miejsc zerowych. No mamy jakąś taką funkcję, no to ona ani razu nie przetnie nam osi. Prawda? O x-ów. No dobrze, jak to się ma do wartości największej lub najmniejszej? Funkcja liniowa, jeżeli a jest różna od zera, czyli albo to będzie funkcja rosnąca, albo to będzie funkcja malejąca, ona nie ma wartości najmniejszej ani największej. Jej zbiorem wartości jest r, tak? To będzie po prostu jakaś taka funkcja taka na przykład, albo jakaś taka, prawda? Ale jeżeli ta funkcja będzie funkcją stałą, czyli jeżeli a będzie równe 0, to ta funkcja będzie mieć wartość największą i wartość najmniejszą. Weźmy na przykład taką funkcję. I co więcej, ta wartość i największa, i najmniejsza będą sobie, te wartości i najmniejsza, i największa będą sobie równe. One po prostu będą wynosić tyle samo. Weźmy funkcję na przykład y równa się, nie wiem, 3. Tak? Niech to będzie nasza funkcja y równa się 3. Jest to funkcja stała, a jest równe 0, b jest równe 3. I ta funkcja ma wartość największą i ma wartość najmniejszą i obie te wartości wynoszą po prostu 3. Co więcej, zbiorem wartości będzie zbiór jednoelementowy, po prostu 3. To jest taki króciutki wstępik, w szczególności do właśnie zadań z parametrem, czyli do tych zadań, nad którymi dzisiaj się pochylimy. To sobie w sumie możemy zostawić, ale jeżeli chcecie troszeczkę więcej, dłużej posłuchać na ten temat, to odsyłam Was do filmów właśnie takich typowo teoretycznych z funkcji liniowej. Zadanie pierwsze to są zadania dość podobne do zadań CKE, tylko nie są one zadaniami ABCD, tylko właśnie zadaniami otwartymi i tylko i wyłącznie zadaniami z parametrem. Jest ich tylko 6, więc myślę, że dość sprawnie nam to pójdzie. Funkcje liniowe f oraz g mają takie same miejsca zerowe. Mamy też ich wzory, tak? Mamy wyznaczyć wartość parametru m. No dobrze. Mamy wzór funkcji f od x, to jest 4x minus 2mx plus 5 oraz mamy wzór funkcji g od x, 2x minus 4. Wiemy, że te funkcje mają te same miejsca zerowe. No dobrze, skoro te funkcje mają mieć te same miejsca zerowe, to pytanie, czy jesteśmy w stanie te miejsca zerowe policzyć. W funkcji g od razu, ponieważ ta funkcja nie ma żadnego parametru. Więc policzmy sobie miejsce zerowe w funkcji g. To jest pierwsza rzecz, którą zrobimy. Żeby policzyć miejsce zerowe, wystarczy wzór funkcji przyrównać do zera, czyli 2x minus 4 równa się 0. Przerzucam sobie czwórkę na prawą stronę, czyli będę mieć 2x równa się 4 i dzielę sobie obustronnie przez 2, więc x równa się 2. I to jest moje miejsce zerowe g, tak? Czyli mam to moje miejsce zerowe funkcji g. Możemy sobie to podpisać. Miejsce zerowe funkcji g. No dobrze, skoro tak, to ja wiem, że miejscem zerowym funkcji f też jest dwójka. Zgadza się? Co to znaczy? To znaczy, że f od 2 równa się 0, dlatego że miejsce zerowe zeruje nam funkcję. Po podstawieniu pod x otrzymujemy właśnie 0. I to sobie możecie zapamiętać, że miejsce zerowe jak podstawimy pod funkcję, to otrzymujemy 0. I w zadaniach z parametrem, jeżeli mamy to miejsce zerowe podane, to zazwyczaj wystarczy je właśnie podstawić, przyrównać wtedy do zera i wyliczyć dany parametr. Wartość danego parametru. To podstawmy pod x w funkcji f właśnie dwójkę. Czyli będzie 4 razy 2 minus 2m razy 2 dodać 5. I to ma być 0. Czyli 8 minus 4m, bo 2m razy 2 to jest 4m, dodać 5 równa się 0. Czyli 13 minus 4m równa się 0. Minus 4m równa się minus 13, odejmuję sobie 13 obustronnie, czyli m będzie równe 13 czwartych. No dobrze, to jest ta nasza wartość parametru m. Wydaje mi się, że dość fajne i ciekawe zadanie i przede wszystkim proste. Takie zadanie byłoby oczywiście zadaniem za jeden punkt. Zadanie numer 2. Bardzo podobne, ale teraz będziemy mówić o punkcie przecięcia z osią OY. Wcześniej mówiliśmy o miejscu zerowym, a miejsce zerowe to by było to samo, co punkt przecięcia z osią OX. Wyznacz wzór funkcji liniowej, która nie ma miejsc zerowych. Okej, ona ma nie mieć miejsc zerowych, to jest dość istotne. I jej wykres przecina oś OY w tym samym punkcie, co taka funkcja. No dobrze, no to wróćmy do tego, o czym mówiliśmy wcześniej. Ile miejsc zerowych może mieć funkcja liniowa? No to mówiliśmy, że jak ona jest rosnąca albo malejąca, czyli jak to a jest różne od zera, to ma na pewno jedno miejsce zerowe. No może mieć też ich nieskończenie wiele i może mieć no zero, czyli właśnie brak, czyli nie mieć tych miejsc zerowych. Ale żeby ona nie miała miejsc zerowych, to musi być to funkcja stała. To ja już wiem, że moje a musi być równe 0, bo tylko funkcja stała i uwaga, taka, która nie jest funkcją y równa się 0, tak? Czyli to będzie funkcja, przy której a będzie równe 0 i w nawiasie sobie możemy dopisać, że b będzie różne od 0. To tylko taka funkcja nie będzie miała miejsc zerowych. Tu mogłabym podać milion przykładów, <laughs> nawet więcej, takich różnych funkcji. Na przykład y równa się 2, y równa się 5, y równa się minus 3, minus 8 i tak dalej. A musi być zerem, b musi być różne od zera, czyli to już sobie odczytaliśmy. Więc już z tej naszej funkcji początkowej ja szukałam, o może sobie nawet jako f od x to oznaczmy, ja szukałam takiej funkcji, ale już wiem, że skoro a jest równe 0, to moja funkcja będzie równa po prostu b. No i teraz szukam tego mojego b. To co ja jeszcze wiem? Wiem dodatkowo, że jej wykres przecina oś OY w tym samym punkcie, co taka funkcja. No dobrze, no to pytanie, w jakim punkcie ta funkcja g przecina oś OY? Patrzymy, patrzymy. Skoro to jest funkcja liniowa, to jej punkt przecięcia z osią OY to jest nic innego jak 0b. Tak? Czyli u nas to jest 0,2, to jest nasze b. Więc skoro ta funkcja ma też przecinać w tym samym punkcie i też to będzie 0b, to tutaj to nasze b też musi być 2. Zawsze, jeżeli byście tak nie zauważyli tego od razu, moglibyście po prostu podstawić ten punkcik 0,2, czyli podstawiam sobie punkcik 0,2, więc 2 równa się, no 0 pod x, nie mam x, więc no nie mam pod co podstawiać, czyli 2 równa się b. Więc ta moja szukana funkcja to jest po prostu f od x równa się 2. To będzie funkcja stała, jakbyśmy sobie ją chcieli narysować, to by była po prostu funkcja tutaj. Y równa się 2x. Y. No dobrze, mam nadzieję, że fajne zadanie. Przechodzimy do zadania numer 3. Liczba minus 4 jest miejscem zerowym funkcji f od x równa się 3m plus 1 minus 2x. Mamy wyznaczyć wartość parametru m. No dobrze, to jest to, o czym wspominałam wcześniej. Bardzo klasyczne w zadaniu ABCD mogłoby się ono trafić. Przy otwartym nie będę ukrywać, że jest to troszkę za łatwe zadanie, ale na ABCD jak najbardziej. Skoro minus 4 jest miejscem zerowym, to znaczy, że jeśli ja podstawię minus 4 pod x w mojej funkcji, to wyzeruje mi się moja funkcja. Więc f od minus 4 po prostu będzie zerem. Znowu to powtórzę, że f od miejsca zerowego, możemy sobie to w ten sposób zapisać, f od mojego miejsca zerowego będzie równe zawsze 0. I teraz tutaj uwaga do wszystkich, którzy powiedzą, przecież to jest oczywiste. Tak, wiem, pewnie może to być oczywiste, ale jeżeli dla kogoś to nie jest oczywiste, to tutaj zapisujemy i mam nadzieję, że sprawa jest jasna. No, tak na logikę, co nie? Miejsce zerowe musi zerować funkcję. Miejsce zerowe funkcji zeruje funkcję. Mamy wyznaczyć wartość m, więc podstawiam pod x, no właśnie, skoro pod mojego x wstawiam minus 4, to lokalizuję, gdzie mam x, tylko tutaj, więc tu się musi pojawić moje minus 4. Więc sobie wstawmy, czyli m zostawiamy na razie w spokoju i tutaj ta moja minus czwórka się pojawia. I to ma być równe 0, czyli 3m plus 1 i teraz uwaga, mam minus 2 razy minus 4, czyli tu będzie plus 8.
będzie równe 0, czyli 3m plus 9 będzie równe 0, więc 3m będzie równe minus 9, no i m będzie równe minus 3. I to jest odpowiedź w tym zadaniu. No dobrze, też mam nadzieję, że fajne zadanie. Przechodzimy do zadania czwartego, jeszcze trzy zadanka przed nami, czwarte, piąte i szóste. Wyznacz wartość parametru m, dla których taka funkcja przyjmuje największą wartość i mamy wyznaczyć tę wartość. No dobrze, no to znowu troszkę już cięższe zadanko. Kiedy funkcja liniowa będzie przyjmować wartość największą, tudzież najmniejszą? Wtedy, kiedy to będzie funkcja stała. Tylko i wyłącznie funkcja stała, jeżeli chodzi o funkcję liniową oczywiście, jeżeli w takiej grupie funkcji będziemy się obracać. Tylko właśnie funkcja stała przyjmuje wartość największą. No, liniowa, jeżeli będzie rosnąca czy też malejąca, no to nie, bo będzie szła od na przykład minus nieskończoności do plus nieskończoności, albo od plus nieskończoności do minus, tak. Dla funkcji rosnącej, malejącej mamy zbiór wartości R. Nie ma wartości najmniejszej, nie ma wartości największej. Jeżeli funkcja jest stała, czyli to nasze a będzie musiało być równe 0, no i później będziemy musieli tę wartość wyznaczyć, ale to dopiero później. No dobrze, no to musimy zlokalizować to nasze a. I tutaj już wcześniej takie problemy się pojawiały, ale nie zwracaliśmy na to uwagi, no bo po prostu to nie był dla nas jakiś duży problem. Mianowicie, gdzie to a jest? Pamiętajcie, że współczynniki we wzorze funkcji ax plus b, to moje a i to moje b tutaj, to o tym, co jest a, co jest b, nie decyduje kolejność. Tylko a to jest to, co jest przyklejone do x, a b to jest to, co xów nie ma po prostu przy sobie. Wyraz wolny, jak sama nazwa wskazuje, musi być wolny od xów. No właśnie, więc to nasze a to jest to, co przy x stoi. Więc uwaga, ja patrzę na x, x mam tutaj. No to co stoi przy x? Mogłoby się wydawać, że m minus 3m w wartości bezwzględnej minus 3, ale uwaga, znak zawsze należy do tej liczby za. W takim razie muszę jeszcze to przeciągnąć o ten znak. Czy tutaj będzie miało to jakieś duże znaczenie? Nie, bo i tak będziemy przyrównywać do zera. Ale przy monotoniczności już miałoby ogromne znaczenie, więc pamiętajcie o tym. Znak zawsze należy do liczby za nią i chyba wydaje mi się, że z takich najgłupszych <laughs> troszkę błędów to właśnie mógłby być taki błąd, gdzie zgubimy ten znak. Niestety, więc pamiętajcie o tym, to jest jeden taki dość głupi błąd, a drugi to będzie taki, w którym za a przyjmiemy po prostu to, co stoi z przodu, czyli to będzie 2 minus m i to nie będzie po prostu prawdą, bo to jest nasze b. Czyli wiemy, że to jest to nasze a, możemy sobie to nawet tutaj zapisać, czyli minus wartość bezwzględna z m minus 3 jest równe 0, mnożę przez to minus 1, więc ten minus mi tutaj znika. Czyli wartość bezwzględna z m minus 3 jest równa 0, czyli wartość bezwzględna z m jest równa 3, więc m jest równa 3 lub m jest równe minus 3. No i skoro tak, to mam 2m, dwie możliwości. Więc wiem, że dla takich m-ów ta moja funkcja przyjmuje wartość największą. Jaka ta wartość jest? No to już sobie muszę rozpatrzeć. Więc weźmy sobie tak. Dla m równego 3. Ta moja funkcja, jak ona będzie wyglądać? 2 minus 3 minus i tutaj mam tak naprawdę 0, bo mam wartość bezwzględna z 3 to 3, minus 3 0, 0 razy x 0. Czyli po prostu będę mieć minus 1. Czyli dla m równego 3 ta moja wartość największa to jest minus 1. Możemy sobie zapisać dla m równego 3 wartość największa wynosi minus 1, a drugi przypadeczek dla m równego minus 3, no to wtedy ta moja funkcja to jest 2 minus minus 3 i tutaj będę miała minus, wartość bezwzględna z minus 3 to jest 3 minus 3, czyli tu już będzie 0 razy x. Ja tej części już nie liczę, no bo przecież wiemy, że to będzie dla tych m-ów zerem, więc tak czy siak dla tych m-ów, które wyliczyłam, to mi znika. Czyli tu mam 2 plus 3, więc to jest 5. Więc dla m równego 3 wartość największa wynosi 1, a dla m równego minus 3, och, to brzydko to minus wygląda, wynosi 5. Czy tutaj byłaby jakaś różnica, gdybym ja powiedziała, znaczy no, zapisała w zadaniu, przyjmuję najmniejszą wartość? Mamy wyznaczyć tę wartość? Nie, dlatego że i to minus 1 dla m równego 3 i to 5 dla m równego minus 3 są wartościami największymi i najmniejszymi jednocześnie dla tam odpowiednich m-ów, prawda? Ciekawe zadanie i akurat takie zadanie było kiedyś w informatorze dość podobne, zresztą z tymi wartościami największymi, najmniejszymi w zadaniach ABCD rzeczywiście coś takiego się pojawiało, więc wydaje mi się, że warto zapamiętać. No właśnie i tutaj jest to, o czym już wspomniałam. Dla jakich wartości parametru m taka funkcja liniowa f od x równa się 3 minus m minus m kwadrat minus 4x jest malejąca? O czym ja wspomniałam? O tym, żebyśmy uważali, co jest tym naszym a i żeby zawsze brać też znak, który pasuje do danej liczby. Tak? Pamiętajcie, że znak należy do liczby za nią. Więc uwaga, tutaj pierwsza rzecz, trzeba zlokalizować to nasze a. I uważajcie, bo naszym a nie będzie m kwadrat minus 4, tylko do naszego a będzie jeszcze ten minusik należeć. W takim razie, skoro tutaj mamy to nasze a, to żeby funkcja była malejąca, to a musi być mniejsze od zera, prawda?
Skoro tak, to zapisuję sobie, czyli minus m kwadrat minus 4 musi być mniejsze od zera. I tutaj uwaga, ja sobie wykorzystam wzór skróconego mnożenia. Mówię o tym wzorze a kwadrat minus b kwadrat, czyli a minus b, a plus b. Dlaczego tak? Dlatego, że to, co my tutaj otrzymaliśmy, to jest nic innego jak nierówność kwadratowa. Nierówności kwadratowe rozwiązujemy na osi. Możliwe, że zapomnę, ale postaram się Wam podlinkować też ten link z nierównościami. Uważam <laughs> link do filmu z nierównościami. Uważam, że dość fajny ten film wyszedł w serii 100 dni do matury, więc Wam podeślę. Pamiętajcie, żeby zawsze sobie rozwiązywać to na osi. Oczywiście można by się tutaj było pokusić o zrobienie z tego nierówności z wartością bezwzględną zaraz, czyli spierwiastkować itd., itd., ale z racji tego, że nie jest to w wymaganiach maturalnych, to ja sobie to daruję. Zrobię to tak jak funkcję kwadratową. Czy mogłabym wymnożyć przez ten minus i liczyć deltę? Tak. Czy byłoby to ładne? Pewnie nie najładniejsze, ale byłoby poprawne, więc oczywiście jeżeli w taki sposób jest Wam wygodniej, to też możecie, ale ta metoda ze wzorem skróconego mnożenia fajnie się tu sprawdzi. M minus 2, m plus 2, no i to ma być mniejsze od zera, więc mam dwa miejsca zerowe. Pierwsze miejsce zerowe to jest m2, drugie m minus 2, czyli rysuję sobie może tutaj nawet oś, zaznaczam sobie miejsca zerowe minus 2, 2. Ramiona paraboli będą skierowane do dołu, bo gdybym wymnożyła to wszystko przez siebie, miałabym minus m kwadrat. Więc ramiona będą skierowane do dołu, tu, tu. Interesuje mnie wszystko, co jest mniejsze, czyli m należy od minus nieskończoności do minus 2, suma 2 do plus nieskończoności. Tyle. Bardzo ciekawe zadanie według mnie też. I takie dość standardowe. Czy takie zadania by się mogły trafić jako zadania otwarte? Już prędzej. W zadaniach ABCD też. W zadaniach ABCD zresztą często pojawia się tego typu zadanie, ale wtedy na przykład zamiast funkcji kwadratowej mamy jakąś funkcję liniową, jakąś po prostu dostajemy nierówność liniową, no i najczęściej nie ma tego problemu z doborem, co jest naszym A, co jest naszym B, prawda? Zadanko ostatnie. Też inspiracją było zadanie ABCD z matury CKE. Dla jakich wartości parametru m zbiór funkcji liniowej takiej funkcji jest jednoelementowy. No właśnie, zbiorem wartości funkcji liniowej, jeżeli ta funkcja jest rosnąca albo malejąca, czyli dla a różnego od zera, jest zbiór liczb rzeczywistych. No bo jakbym poprosiła kogokolwiek o narysowanie funkcji liniowej, to w wielu przypadkach, pewnie nie we wszystkich, ale w większości, pokuszę się tutaj o taką statystykę niepopartą <laughs> żadnymi badaniami, w większości przypadków pewnie otrzymałabym jakiś taki wykres albo jakiś taki wykres, tak? Czyli byłaby to jakaś albo funkcja rosnąca, albo funkcja malejąca. No właśnie. I gdyby tak było, no to Wtedy oczywiście zbiorem wartości byłby R. No i nikogo by to nie zdziwiło. No i teraz mogłoby się pojawić pytanie, no to w takim razie kiedy ten zbiór jest jednoelementowy? No wtedy, kiedy funkcja jest stała. Już dzisiaj o tym mówiliśmy. Wtedy, kiedy funkcja jest stała, wtedy ten zbiór wartości jest jednoelementowy. Czyli funkcja musi być stała. Żeby funkcja była stała, to co musi zachodzić? To nasze a musi być równe 0. Znowu lokalizujemy to nasze a. No i to jest to nasze minus 2m kwadrat minus 2. To ma być równe 0. Mnożę przez minus 1, więc tutaj ten minusik mi z przodu znika, zostaje mi 2m kwadrat minus 2 równa się 0. Dodaję sobie obustronnie dwójeczkę i dostajemy 2m kwadrat równa się 2. Dzielimy przez 2, no i dostajemy m kwadrat równa się 1. No i uwaga, tutaj też można dość łatwo popełnić błąd i takie rzeczy się w sumie zdarzają chyba częściej niż się nam wydaje. Mianowicie większość, znowu statystyka nie poparta żadnymi badaniami, powiem większość, być może rozwiąże to w ten sposób i powie, och, mam już z głowy. No nie, tak to nie będzie, dlatego że tutaj mamy jeszcze drugie rozwiązanie lub m równa się minus 1. No niestety, mamy aż dwa. Czyli odpowiedź powinna być taka, minus 1, 1, taki dwuelementowy zbiór. Można by też było to zostawić spokojnie w takiej formie, a jeśli by to było zadanie ABCD, no to oczywiście powinna się pojawić jakaś taka odpowiedź. Odsyłam Was oczywiście do zadań CKE teraz. Jeśli byliście na wczorajszym webinarze, to zostawcie też jakiś ślad oczywiście po sobie. Dawajcie znać, czy takie krótkie zestawiki powtórzeniowe się Wam podobają. Teraz myślę, że spokojnie możecie sobie przejść do zadań CKE. Te najtrudniejsze rzeczy naprawdę już macie w sumie Wy przerobione z tej funkcji liniowej. Zachęcam, żeby sobie zrobić zadania CKE. Możecie je znaleźć ułożone chociażby na takiej stronie Matematyka Szkolna. O ile się nie mylę, możecie sobie tam wygenerować PDF. Są one ułożone tematycznie, więc będziecie mieć funkcje liniowe z parametrem proste, prostopadłe, równoległe, no prostopadłe już nie ma, ale równoległe i tak dalej, i tak dalej. Będziecie mieć zadania z wykresem funkcji liniowej, więc tych zadań troszeczkę będzie. Będą zadania ABCD osobno, <laughs> zadania otwarte osobno, moja butelka wody. Więc naprawdę zachęcam, żeby sobie teraz zrobić te zadania CK. Jeżeli jeszcze ktoś czuje niedosyt, to oczywiście odsyłam do jakichś zadań z repetytorium, ale naprawdę to już będzie solidna dawka informacji, solidna dawka wiedzy, więc w zupełności powinna też ona wystarczyć, żeby później każde zadanie z funkcji liniowej sobie zrobić. Nie wiem, czy o tym dzisiaj już wspominałam, ale zapraszam do subskrypcji kanału. Zapraszam też na mój Instagram, na którym w tym roku na pewno będę bardziej bardziej obecna z tego względu, że przez wakacje przygotowałam sobie już mnóstwo treści, stworzyłam sobie jakiś planer <laughs> na ten Instagram, więc rzeczywiście przygotowałam te materiały z dużym wyprzedzeniem. Dlatego zapraszam, tam też możecie zdobyć te PDF-y. Nagrywając ten film jeszcze nie wiem, czy ten PDF będzie przez cały czas dostępny, czy tylko w krótkim okresie czasu. Wszystko jest w poście właśnie dedykowanym temu mini zestawikowi, więc tam Was odsyłam. Jeżeli macie problem ze znalezieniem odpowiedniego posta, to po prostu piszcie do mnie na Instagramie na priv. No ale zachęcam, żeby przede wszystkim mnie tam zaobserwować, żeby nie pominąć żadnych takich PDF-ów i różnych materiałów. No i też odsyłam Was na grupę i po prostu na inne moje social media. Na dzisiaj to tyle. Cześć!